Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z dynamicznej gry przeglądarkowej margonem na moim kanale. Witam was w kolejnym odcinku z tej sympatycznej i fajnej gry dla większości osób. Oczywiście no nie dla wszystkich. Dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od bicia Demonisa, tymczasem ja muszę się na niego dopiero dostać, ponieważ no jest on na mrocznych komnatach, tam jest bodajże chyba Sadolia. Tam już się powoli ekipa zbiera, także myślę, że od Demonisa sobie ten odcinek zaczniemy. Jak widzicie, ten level 196 cały czas stoi, no stoi i no nie chce się wbijać, tak? Nie chce się wbijać, no bo no kurczę, jakoś nie mam tego, nie mam jakoś chęci i jakoś zapału, żeby expić, nawet teraz na Tempest tego 4.0 też mi się również nie chce w ogóle expić. Więc no myślę, że z czasem jakiś kurczę, jak mi się inne gierki znudzą, typu ETS albo inne gry, to po prostu zacznę tak wbijać i w parę dni się wbije ten 217 4.0 na Tempest. No ale cóż, nie tylko Demonis będzie dzisiaj takim tematem odcinka, ponieważ dzisiaj jeszcze poszukamy sobie przewa na aequus i bodajże przejdziemy się jeszcze na Persa, który chyba jest w Kryształowej Grocie gdzieś, z tego co wiem. Dobra, tu już się zebrali, zobaczymy, co z tego Demonisa spadnie, tu zawołamy sobie klanowiczy. Jak widzicie, mieszczę się, jakoś się mieszczę, 108.3 do 260, także w porządku. Więc to chyba wszyscy, nie? Wszystko 7 osób, także nie wiem, czy tu jeszcze screena będą robić na Ayrton, czy w ogóle coś takiego się robi. I ogólnie teraz było trochę mniej filmów. Ogólnie też chciałem wam podziękować. Chciałem wam podziękować za zajebistą aktywność znowu, bo pod ostatnim filmem znalazło się no 300 łapek w górę, także dla mnie to jest naprawdę no, coś zajebistego. No i również teraz chciałem wam powiedzieć, że jak fajnie było, gdybyśmy dzisiaj dobili tak 200 łapek, tak kontrolnie 200 łapek, no bo wiem, że dobijecie, wiem, że można, że wy jesteście po prostu do tego zdolni. No i co, nie wiem na co tutaj czekają, czy bijemy, czy nie. O, tu jeszcze Liseł idzie, dobra, czyli jest nas jakoś 8, coś takiego. Czekajcie, ja to zaraz policzę, bo ja jestem matematyk. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no tak jak mówiłem, 8. Więc co, bijemy. Miejmy nadzieję, że spadnie coś dobrego z tego dema, bo ja mam nadzieję, że sobie złapię jakieś po prostu, no ostatnio spadła runa, tak? Ostatnio jak nagrywałem spadła runa, więc może historia będzie lubiła się powtarzać, tak? Jak to mawiają. Tu biją naturkę chyba, nie wiem, tego serio screena na 8 chcą zrobić, no ale nie wiem. Więc tak, miejmy nadzieję, o i mamy, o kurczę, no dwa razy runka, no to całkiem pozytywnie, to taki hełm to po co? Weźmiemy te runy, zobaczymy, czy złapiemy tą kulkę też bym sobie wziął, chociaż runy mi są bardziej potrzebne do spłaty pożyczki, tu jeszcze te kulki mam, więc tylko te runki weźmiemy, no ale i tak nic nie złapałem, no bo przecież to ja. Więc dobra, zobaczymy, co tu na aequus jest oprócz przewa, no chyba tylko kurczę przewodnik, nie? Przewodnik był wczoraj, więc naprawdę na aequus to no są zdolni, są zdolni. Także co, ja tutaj się na aequus szybciutko przeloguję. Co prawda mógłbym jeszcze iść na Persa, nie? O, tu jestem na AFU cały czas.
Bo sobie go biję, no ale z niego nic takiego nie spada. W sumie jestem tutaj tak sporadycznie, nie? Na tym szafu, jak mi się przypomni, to po prostu sobie wbiję, jak mi się nie przypomni, to nie wbiję. No bo tak to w sumie działa. Mam ertill, w sumie też teraz mniej Margo gram, można tak powiedzieć. Znaczy w sumie gram głównie, żeby nagrać coś, żeby tak kurczę też, nie wiem, coś poszukać, może jakichś herosów, ale tak do expa, jak widzicie, no jakoś mi się nie za bardzo chce, no nie. Także no tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że przewo gdzieś będzie, no bo jak nie będzie, to będzie mi bardzo przykro. No i jak będzie, no to sobie oczywiście kogoś zawołamy, no nie, bo sam niestety no nie ubiję, bo jestem kurczę za słaby w majtach, żeby ubić. No niestety takie kół, no to kurczę, no najwyżej co mogę sobie ubić, to królika kurwa witcham. Więc dobra, tu jakieś strażniki, no strażnicy, przepraszam, zła odmiana zdania. Dobra. Także dzisiaj mamy ogólnie piątek, jest godzina 10:47, co prawda ten odcinek będzie przesłany gdzieś koło 16, 17, coś koło tego. No bo nie ma sensu chyba przesyłać wcześniej, nie? Żeby wszyscy mogli zobaczyć tak, jak wszyscy będą w domu, bo wiem, że teraz dużo osób jest w szkole. Możliwe, że też ludzie są, możliwe, że w domu, bo powiedzieli sobie, tak jak ja, no dzisiaj jest piątek, to sobie kurwa robię długi weekend i nie idę, tak. No, także tu jakieś pazury, no i dobra, Fandarum przewa nie było, z tego co tutaj widzę. Ogólnie nagrywałem odcinek z wykrywaczy herosów, tak, bo miałem takie marzenie, żeby se nagrać, oczywiście za marzenia nikt nie każe, no ja bym poszedł już kurwa siedzieć. Także no próbowałem nagrać, oczywiście no nie włączyłem se mikra, nie, także znowu <laughs> błąd z mojej strony, także no trzy wykrywacze poszły się jebać, no ale tam w sumie nic ciekawego nie było, no jeden mi się nie wykrył, druga kochanka, poszedłem na nią, bo była w Zawiłym Borze bodajże, no i spadło pusty łup, spadł pusty łup, aż pusty łup, także no niestety jakiegoś dobrego łupu z niej nie było, więc tam jeszcze chyba pers był, z tego co wiem, wykryłem sobie. No ale, że tak powiem, potem się zczaiłem, że no mikrofon się nie świeci, także naprawdę, no trochę tak wam powiem, że zlamiłem, no ale trudno, zdarza się. Myślę, że więcej to się już nie powtórzy. No kurczę, czasami się on potrafi wyłączyć, nie wiem, nie zależy to ode mnie, po prostu nie wiem, czy tam kurwa coś na kablu nie łączy, czy coś. Będę musiał ten kabel też kiedyś kurwa chyba, nie wiem, wymienić albo coś. Dobra, także jesteśmy tutaj w zapomnianym szlaku, tak? Zobaczymy, czy akurat na tej mapie się tutaj przewodnik gdzieś schował. No tu żadnych wykrywaczy nie mam, no bo gdybym miał, to bym po prostu dawno sobie bym je użył.
No ale że tak powiem, no nie mam, tak? Jest 98, mógłbym coś sobie kupić w sumie na tym aequus, jakiś mieczyk z przewa chociaż. No ale na aukcji chyba nic nie ma. W sumie to tam przejdziemy się na aukcję, zobaczymy, czy coś tam akurat jest schowanego, czy nie. Może akurat coś sobie kupimy, tak? Dobra, zobaczymy w ogóle, kto jest tutaj. No tu widzę, że dużo osób, aż jakiś ziomek na 190 levelu. No niestety z nim sobie przewodnika nie ubiję, ale wiem, że tutaj się na klanie logują, także może jakiś 6.4 lub 8.3 się zbierze. Myślę, że będzie całkiem spoko. Póki co z tej nowej E2 no żadna lega nie poleciała. Tu na aequus, bo chyba że poleciała, ja o tym nie wiem, ale tu na żadnym tym lotlogu nie ma. Są wszystkie te takie stare. No ale jakby poleciała, to by było bardzo miło. No ja tam sobie na pewno po odcinku wrócę, nie? Bo na tej E2 sobie tak stoję, tak kurczę, tak kontrolnie, nie? Żeby sobie stać. Może coś spadnie, może nie. Na pewno tą legę bym sprzedał, bo nie ma sensu zakładać czegoś na 3.0 level mając 6.4, nie? Mam chyba lepszy na 6 z Orlicy, chyba. No ale też bym musiał ją bić, nie? Bym musiał mieć chęć na bicie jej. No i dobra, kurczę, jestem trochę tutaj już zaniepokojony, bo przewa tutaj no nie widać, nie wiem, o co chodzi. Został mi tam chyba jeszcze tu te dwa respy. No i potem nawiedzony jar, może akurat na tych takich balkonikach będzie stał, w co wątpię, no ale zobaczymy, zobaczymy. Może akurat się tam gdzieś schował. Także jeszcze pers, na pewno pers jest, tylko nie wiem, czy to było kryształowe, jakieś na pewno kryształowe, ale nie jestem pewien gdzie, na pewno tam się przejdę gdzieś. Być może akurat będzie tam pers gdzieś stał, bo wiem, że kryształowe gdzieś wykryło, ale no nie zapisałem sobie, no nie. Więc no, będziemy szukać, tak, będziemy szukać bez wykrywaczy, tak jakby bez wykrywaczy. Dobra, tu coś już Lorin szukała chyba, chyba że był już przewo, czyli przewa rzekomo nie ma. Pytamy, czy Lorin, słuchajcie, Lorinę szukałaś górę? Dobra, napiszemy tak, czy szukała górę. Bo jak nie szukała, no to sobie chyba pójdziemy, nie? Może akurat tam gdzieś będzie, gdzieś minęła, ale poczekam, aż odpisze. Nie, aha, no to może ściemnia, może nie, ale ja tam sobie przejdę. Tak z ciekawości, może akurat tu będzie przewo. Dobra, wait, tu coś jest. No na pewno minutnik mam. Minutnik mam, także jest całkiem spoko. Chyba że go ktoś wybił bez znowu kurwa globali, bo tutaj są ludzie do tego na aequus zdolni. Bo lubią sobie bez wykrywaczy bić.
No ale wątpię, czy nie wiem, jak ona szła, czy ona szła od tego, czy może od Razia szła, chociaż Razia już nie może kurwa bić na setnym, no. Więc nie wiem, może tak se poszła. Tutaj w ogóle nie znam też tych za bardzo respów, to bym musiał się tym sugerować. O, tu już mam, tu już działa. Dobra, więc zostaje tylko opuszczony bastion w takim razie. Jeżeli tam nie będzie, no to niestety przewa no nie znajdziemy, także trudno. Ogólnie mam zamiar też streamować za niedługo, bo wiecie, teraz tych streamów jest bardzo mało. Co prawda ostatni stream był z innej gierki, dużo osób, znaczy w sumie fajnie było, że było tam 40-50 osób. Także dla mnie to był cud, że tyle osób było na innej grze, której nie nagrywam. Po prostu musiałem trochę odpocząć od Margo, no nie? Żeby coś sobie innego pograć, bo cały czas no w Margo no nie można, nie da się grać, tak? Bo są inne gry, no a mając kompa takiego wiadomo, minimal do gier, ale jest, no to po prostu no tylko grać w Margo to jest trochę lipa, nie? Więc trzeba czasami się odluzować od tego Margo i wbić sobie na jakieś inne gry typu CS, nie wiem, inne gry, no bo na Margonem, kurczę, tylko grać Margonem to nie, trochę nie bardzo, nie? Więc na pewno Margonem na streamie wróci, tak, bo na pewno z tą grą nie mam zamiaru w sumie kończyć. No ale teraz na pewno chciałbym jeszcze tą kartę sieciową kupić, bo oczywiście, no pamiętam cały czas, żeby ją kurwa zamówić, ale zawsze muszę sobie zapomnieć, tak. No i też ten ping skacze, no widziałem w sumie jak streamowałem ETS-a, że ten ping skakał dość mocno. No ale w sumie przez większość czasu był stabilny, także nie wiem o co chodzi. Dobra, wbijamy sobie do zrujnowanej wieży P0 i pójdziemy sobie tu na opuszczony bastion. Może akurat tu będzie przewód, no chyba wątpię. Ale dobra, nie ma, także trudno. Przelogujemy się na tego Descrima, zobaczymy, może akurat jakiś herosik jest. O, jest kostek. Jest kostek na Margori, to czemu nie? Możemy się na niego przejść. Tu ktoś jest chyba jeszcze w drodze. Także w porządku. Spytamy ogólnie tego Ghosta, czy ma TP do Andarum, bo na tego Persa bym się też kurczę tak przeszedł. Tak kontrolnie bym się przeszedł, nie? Czekajcie, zapytamy się, masz zwojka do And? Dobra, tu jeszcze jest Renek, ale na Renka nie ma niestety teamu chyba. No, jest bardzo mało osób, więc trudno. Bez Renka się obejdzie. O, no to kurczę, jak masz, no to tam potem handelek jeden, nie? Bo na Persa bym też musiał się przejść. Dobra, mam do kopalni, mam. No to zrobimy wymianę, tak? Ja ogólnie w Andarum sobie tam potem kupię, nie? Bo w Andarum tam u tego gnoma można kupić.
Napiszę mu, że mam jeden, tak, bo mam tylko jeden. Także tam potem kupię, to mu może wyślę. No i dobra. Także pędzimy sobie tu, ile jest, już jest jedna osoba na miejscu. Więc miejmy nadzieję, że spadnie coś fajnego z właśnie kostka. Tu już mi pokazuje, gdzie on jest. Miejmy nadzieję, że on jest tutaj gdzieś blisko, a pewnie znowu kurwa przy Mordhenie. Może akurat Mordhen stoi, nie? To sobie go ubiję. Pewnie oni ubili szybciej, no ale dobra. 8-3 levele przecież. No wiedziałem, że on jest na tej samej górze, no musiał, nie? Musiał. Dobra, ubijemy sobie jeszcze najpierw Mordhena, żeby zobaczymy, co z niego spadnie. No nic nie spadło. O, smocza runa. No to tak paradoksalnie, to tak całkiem spoko, nie? O, i mamy to. Mamy sobie kostka, także co? Zabawka Ghosta tutaj zaproś. Ty grałeś palem, może masz jakieś itemki od 88114 dla Paladyna na cel podania. Napiszemy, nie mam chyba. Dobra, tu jeszcze kto idzie? Zapytamy, czy bił, nie? No dobra, już nie bił. Jednak dobra, i co spadło? No spadły, no gówno, tak? Spadło gówno, więc co, nic nie poleciało. Dobra, sekuniasty, zapodaj mi zwojka do tych Andarum i lecimy jeszcze Persa sobie ubić. Także miejmy nadzieję, że tam Pers jeszcze stoi. Tutaj damy o tak. <laughs> Tak aż normalnie dużo. Także napiszemy tu jeszcze dzięki, dyzy i enki. Dobra, no i co? Tepamy do Ithan. Także, znaczy do Ithan, kurwa, do Andarum, do fajnej Ithan. Dobra, także ja póki co robię króciutkie cięcie, no i widzimy się przy Persie, bo szczerze nie ma sensu was zanudzać tą drogą dosyć długą, także ZW i widzimy się za moment. Dobra, słuchajcie, mała zmiana planów, tutaj scenariusz mi się lekko zmienił, tutaj musiałem wywalić parę kartek. Słuchajcie, jest opek, nie? No to opka, no nie mogłem sobie odpuścić, dlatego na opka sobie również też pójdziemy. O, już jest, widzicie, tak szybko znaleziony. Tu ile jeszcze osób idzie? Tu już parę osób jest, nie? Parę osób jest. Tu jeszcze są prawe zejście, lewe świątyni. Persa znalazłem. Pers wiem, gdzie już jest. On jest prawe zejście Kryształowej Groty, także w porządku. No i co? No i czekamy, aż tutaj przyjdą. Tu chyba już tylko chwilka. Miejmy nadzieję, że ubijemy tylko w czterech, nie przyjdzie więcej osób, bo wiadomo, więcej osób, no to już kurczę trochę więcej czekania. Dobra, tu je troni. No i co? Myślę, że takim składem sobie pójdziemy na Persa. Napiszemy tu jeszcze, że kurczę, ej, Pers jest w prawym zejściu. Do drzwi dzwonią, kurwa, ZW. Dobra, jestem po przerwie, tutaj musiałem otworzyć drzwi, ale już spoko. No i mamy znowu smoczą runę. Także smocza runa całkiem spoko, no i opek ubity, tak. No i teraz pozostał nam tylko Pers. Oczywiście znowu zrobimy cięcie, teraz poczekamy sobie, czy złapiemy runę. Tutaj napisałem, że może bijmy co, on napisał, że no dobra, proszę nie krzyczeć na mnie, ale otrzymał smoczą runę, więc co, no można, tak, można. Także co, znowu robimy krótkie cięcie, no i widzimy się przy Persie, no bo nie ma sensu was zanudzać drogą, tak, bo droga jest długa, daleka, szeroka, lodowata i głupia. Także ZW znowu, widzimy się za chwil kilka.
Elo, to ja znowu przy Perski Książę. Przyszedł tu jakiś ziomek, no to po długim oczekiwaniu to go dodam, nie? No i co, bijemy Persa, trochę się tutaj przyszedłem, nie chciałem wam już w sumie tej drogi pokazywać, no bo po co? Tutaj go biję ostro, no ale miejmy nadzieję, że nic mu nie zrobi. Bijemy na turkę, żeby było bardziej, tak, że tak powiem, przyzwoicie. Taki ziomek, kurczę, szedł magiem, więc nie wiem, czy on idzie, czy nie idzie, nie wiem. Czy on przyszedł właśnie tym jednak, ale dobra, nieważne. Dobra, bo także ma 10%, 6, no i co, 5, no i oczywiście, no co mogło być innego, no zwoje teleportacji do Śnieżnej Groty. No trudno, otrzymamy sobie jeden taki zwojek, także miło. Także co, ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, oczywiście jeżeli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę. Fajnie było, gdybyśmy dobili tak 200 kontrolnie łapek w górę, tak 200 łapek i byłoby po prostu zajebiście, bo wiem, że wy to potraficie zrobić. No i aktywność ogólnie jest zajebista. Także co, trzymajcie się, dzięki za obejrzenie, no i siema.